Bardzo serdecznie witamy z przedstawicielem młodzieży, z Tomaszem Wójtowiczem, wszystkich gości zaproszonych na dzisiejsze otwarcie pracowni Orange. Pracownia Orange powstała dzięki kilku grupom, przede wszystkim grupie inicjatywnej Bulana, ale o Bulanie powie Marcin. Dzięki zaangażowaniu pracownika Urzędu Gminy, pana wicewójta Ryszarda Lipnickiego, jak myślę, również wszystkich pracowników GOKSiR. No i jest, po prostu jest. To jak funkcjonuje i czy ma szansę do tego, że ta nasza miejscowość zyskała coś poprzez pracownię, to za chwilę się dowiemy, bo Tomasz będzie specjalnie prowadził dyskusję, ale to na drugiej sali. Poproszę teraz Marcina i Ryszarda o zabranie głosu jeszcze.
Jako przedstawiciel grupy inicjatywnej Bulana, jestem jej liderem. Chciałem Państwa powitać dzisiaj na otwarciu tej pracowni. Prawie cały skład grupy Bulana jest dzisiaj obecny. Dwóch osób nam brakuje, ale myślę, że one zjawią się później. Co do samego projektu, to gdy tylko pojawiło się ogłoszenie o tym, że można startować w takim konkursie, to nie mieliśmy żadnych wątpliwości, że napiszemy ten projekt i stworzymy taką pracownię tutaj u nas. Trochę czasu nam zajęło obmyślenie całego projektu, jakby to wszystko miało wyglądać. No efekty już widzimy. Udało nam się spośród ponad 750 wniosków, które wpłynęły na konkurs, tylko 50 zostało wybranych. Zostaliśmy w gronie tych szczęśliwców, 50. Tak więc możemy sobie pogratulować.
Dobrze. Ryszard, jakieś słowo?
Ja z tej strony urzędu, tak?
Tak, zastępca przez przypadek został koordynatorem tego projektu.
Tak, no to trochę przypadkowo zostałem, aczkolwiek bardzo się cieszę, że ta inicjatywa była i udało się, że tak powiem, osiągnąć ten efekt, który tutaj mamy. Przypadkowo i początkowo z niedowierzaniem po prostu wydawało mi się, że ta praca pójdzie na marne, że po prostu skoro to jest projekt w skali całego kraju, to nasze szanse nie są jakieś duże, wręcz minimalne, aczkolwiek pomyliłem się i z tego powodu się cieszę.
Sukces jest widoczny. Zawdzięczamy go, tak jak Marcin mówił, grupie inicjatywnej Bulana. Ja może z tej racji tutaj jestem, z tej, że Marcin tutaj, że tak powiem, w tej grupie, że tak powiem, odgrywa pewną rolę dwuznaczną. I dzięki temu, że tak powiem, te podziękowania, te <laughs> zasługi też, że tak powiem, w moim kierunku poszły. Aczkolwiek wydaje mi się, że całe podziękowania to właśnie tej grupie, właśnie grupie Bulana się należą. Moje tutaj zasługi są, że tak powiem, niewielkie. A jeżeli moje zasługi mają się przekładać na to, że powiedzmy jakieś projekty akceptować, popierać i, że tak powiem, wspierać, no to jestem za. I życzę tego naszej gminie i tutaj nam zebranym, żeby jak najwięcej takich projektów nam się udawało, żebyśmy się mogli szczycić tym, że spośród kilkuset projektów my jesteśmy w tej grupie, którzy zostali wybrani.
I jeszcze dodam tak, że pewnie intryguje Państwa, skąd się wzięła nazwa Bulana.
O to mnie cały czas
Ale to zostawimy tak w domysłach, nie będziemy zdradzać wszystkiego chyba.
Zdradź wszystko.
Zdradzisz wszystko?
Tak.
Na początku chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda w ogóle formularz projektowy, jakie rubryki trzeba wypełnić, jakie dokumenty trzeba załączyć. Niestety nie było to takie proste, bo żeby zobaczyć wszystkie rubryki, trzeba było po kolei je wypełniać i przechodzić dalej, ponieważ wypełnialiśmy wniosek elektronicznie. No i taka była burza mózgów, co wpisać. Doszliśmy do wniosku, że będziemy wpisywać cokolwiek w tych rubrykach. No i tak w burzy mózgów, tak, żeby zobaczyć, co będzie dalej i jakie dokumenty musimy pozbierać.
Żeby zobaczyć, co będzie dalej.
No i tak w burzy mózgów powstała grupa Bulana.
Gdzieś ktoś gdzieś pisał na klawiaturze, tak?
Szczęśliwa. Tak.
Bulana i tak się nam to spodobało.
Także nie było to jakiejś, nie wiem, wielkiej tajemnicy, zwyczajny przypadek.
I tak zostało.
Ale dobrze, bo wydaje mi się, że całkiem fajnie.
Później rozmawiając,
Po prostu nie było opcji wstecz, tak? <laughs>
później okazało się, że jak wygraliśmy ten projekt, to rozmawiałem ze znajomym i mówił, skąd wzięliście pomysł na tą nazwę, na tą całą historię przedstawiłem i on mówi, że go też to intrygowało i wpisał w Google, co znaczy Bulana i wyszło mu słowo bułana, czyli to jest maść konia. I też jakaś do rudego podobna, tak więc chyba się wpisaliśmy pod ten orange.
Ja dodam, że
Ale ja jak zobaczyłam, to od razu zadzwoniłam do pana Marcina, skąd się wzięła ta Bulana, co to jest ta Bulana. Myślałam, że jakaś nowa fundacja, czy...
ja też właśnie się zastanowiłam, że do tej pory nie wiedziałam.
Nikt nie wiedział, że taki twór istnieje.
To dobrze.
Żadna bulana nie chciała kasy.
Co najdziwniejsze.
To korci, nie?
Właśnie wszyscy chcą.
Tajemnicza grupa. Ja tylko jeszcze dodam ze strony osoby piszącej wniosek, że cała ta akcja ma taki jeszcze podtytuł Pokaż, jak moja miejscowość zmienia się z Orange. Także pracownia to jest jedna część całego projektu, natomiast jeszcze będą kolejne działania, będą też różne konkursy, których owoce będą zmieniały właśnie naszą miejscowość. Będą konkursy plastyczne, kulinarne, ogrodnicze i one właśnie będą też kształtowały naszą miejscowość. Także jeszcze działania jeszcze będą trwały.
Ponieważ mam nadzieję, że na ten moment powiedzieliśmy to, co najważniejsze, a Tomek chciałby za chwilę zamienić się w przewodnika i oprowadzić Państwa po całej pracowni Orange, przedstawić po kolei wszystkie stanowiska, więc myślę, że teraz, Tomku, do Ciebie należy poprowadzenie dalszej części naszej uroczystości ogromnej i poproszenie kogoś o przecięcie wstęgi, żebyśmy mogli wejść na tamtą salę.
Dziękuję. Proszę teraz pana wójta Adama Kunę o przecięcie tej wstęgi.
Pięknie!
Sam mam przeciąć, czy jeszcze kogoś?
No to już jak pan wójt sobie chce dobrać pomocników, to proszę bardzo. Te nożyczki.
Nie ciąć.
No ciężko. Ja połowę. Dobrze, proszę bardzo, jeszcze.
Dobrze, to może ktoś z młodszych.
Kogoś z grupy inicjatywnej.
Oliwkę.
Nie, to za małe chyba, nie da rady.
Nie da rady.
Dobrze, słuchajcie. Całość.
Tak jest.
O.
Pięknie.
Skoro nie ma chętnych, brawo.
Brawo. Teraz zapraszamy. Tomek będzie oprowadzał. Zapraszamy wszystkich na tamtą salę.
Tutaj jak widać mamy trzy stanowiska komputerowe. Tutaj kolega mi powie, co można robić na komputerach.
No grać.
Jeszcze coś więcej?
Pograć.
Oglądać.
Dziękuję. Może kolega coś więcej wie? Grać. Coś jeszcze?
Oglądać. Pracę domową robić. Pani
A tu koledzy co robicie?
Chodzić na
Portale społecznościowe. I jeszcze coś? Tutaj jak widzimy mamy stanowisko gry do PlayStation. Co koledzy można, w co tu można grać?
A ja? No grać. Różne gry.
Na przykład w jakie?
Gran Turismo, i Golf i w strzelankę.
Mhm. Dziękuję.
I chodzenie.
Dobra. To już wszystko.
Tomek, to może spróbujemy zamienić kogoś przy tych grach. Nie wiem, może pan wójt by miał ochotę spróbować z kimś
Zapraszam pana wójta.
Damy konopowe.
porywalizować, nie?
Wójt na żywo wydaje mi się, że będzie, pomimo swojego niezgrabostwa i wieku, będzie lepszy niż nawet przy konsoli. Może ktoś młodszy.
Dobrze. Ja mam nadzieję, że pracownia naprawdę będzie służyła i młodym, i starszym, właściwie to całemu społeczeństwu. Panie sobie wygodnie siedzą dzisiaj, czytają sobie gazetkę, ale ja myślę, że również to będzie sala, w której będą mogły w przyszłości i tworzyć, i odbywać się próby tu będą, ale będą też mogły skorzystać z internetu, jeśli będzie taka potrzeba albo ochota. Wszystko jedno.
Ochotę to my mamy.
O, i to jest dobrze! To właśnie po to będą też zajęcia, żeby ta ochota potem się tutaj bardzo uaktywniła.
Uaktywnić ją.
To w takim wypadku poproszę teraz wziąć do ręki napełniony sokiem orężowym kieliszek i wzniesiemy tutaj toast, żeby w pracowni działo się dobrze, żeby się sprzęt nie psuł i żeby wszyscy korzystali z tej pracowni w sposób naprawdę odpowiedni. Prawda, Tomku? Tak. Pracownię Orange uważamy za otwartą. Serdecznie zapraszamy poczęstować się, podegustować nasze pomarańcze i do miłych rozmów.
No to za pomyślność
Tak. Za pomyślność.
tej pracowni i ludzi z niej korzystających.
Panowie również, tak? Bardzo dobry sok orężowy. Super.